No dzień dobry widzowie, z tej strony Naruto Fortnite. Dzisiaj będziemy grali razem z Passat 1.8 Turbo. No przywitaj się.
Jana.
Ale widzowie możecie nie słyszeć, nie wiem czemu. No możecie go nie słyszeć, ale myślę, że będziecie słyszeli Passata. A właśnie widzowie, ja was zachęcam do suba, lajka. Możecie napisać, za ile będzie skin Naruto, jeśli oczywiście wiecie. A my już przechodzimy do rundy. I widzowie, możecie napisać, czy chcielibyście odcinek jak trenuję Fortnite. Gdzie lecimy?
Nie wiem, jak chcesz.
No to lecimy tutaj? Bo tutaj jest medalion.
No. Okej.
Ej, a ogółem ile masz klatek?
60.
Co tak mało?
Bo ja gram na telewizorze. Takie
Bez nagrywania ja mam 360, ale z nagrywaniem mam 200, no 200 gdzieś. Chłop wylądował na broni.
dużo aż ci tak.
Może być słabo, może być słabo, może być G. Ale uciekłem chyba mu. Mam chłopa bez broni, no broń, no broń, a jednak broń.
Co? Aha.
Dobra, dawaj.
Raz. Ojeju.
Ready.
Dobra, okej. Czekaj.
Albo
Nie wiem, bo trochę daleko.
na kamień, później na ten domek i będzie.
Tu też jest. Nie wiem, to nie wiem. Ja polecę sobie. Dobra, ja polecę ten kamień.
Dobra, to lecę. Uważaj, bo tu typy.
O kurde, nie jest ziomek. Było.
Dobra, nice, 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 biorę drugie. Schodzimy, No, nie chciało mi się złapać. Ej, dam ci, dam ci, dam ci, dam ci. Masz, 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 masz. Albo dobra, wezmę.
Dobra, może nas nie zabije.
Tam jest chłop. Jest.
Kurde.
Nice, nice, nice. Tutaj jest big. I tam były te siorbo kaktusy całe. Ale strzela hadra. Ale strzela hadra. Ale strzela hadra. Miniski, miniski, miniski są tutaj. I ten siorbokaktus nowy.
Jest?
Nice. Ej, siorbokaktus. Chcesz?
Nie wiem. Bo ja się tu nawalam.
Dobra, to ja lecę już do ciebie.
I ogólnie masz miniska.
Kurde, nie mam amunicji.
Lecę, lecę, lecę z odsieczą. Zaznacz mi go, zaznacz mi go.
Jaka dostał?
Gdzie on jest?
No tu jest ziomek leży.
Ale gdzie on jest? Gdzie ten chłop jest? Ale nawalasz. O, o, la, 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 la. Dostałem. O, la, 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 la.
O kurde!
No nie, co za pijak. Co za pijak. Co za pijak po prostu. Malą, makraka, makraka, makraka. Pijak makraka. Skręt makraka, dead.
Jeszcze
Skręt dead, skręt dead.
tam drugi chyba był.
Ale skręt jest dead. Miniski.
Zabiłeś?
No. I big. Osłaniam, osłaniam, osłaniam. O.
Masz ammo do karabinu?
Do karabinu, no mam.
Dzięki. No to ojej, dzięki.
Dostał 62. 62 dostał. Ale laser dostał.
Ja...
Tam.
Era.
Uważaj.
Uważaj na lewo, bo na lewej mają.
Dobra, chodź do domku, chodź do domku, nie opłaca się, ja mam white'a.
Kraka dostał, tamta syrena.
Dobra, ale mogę lecieć ja tutaj? Po leczenie?
Dobra, sobie tam uspokój.
Dobra, ty sobie po prostu tam go podrażnij, a ja już do ciebie leczę. I mam dla ciebie karabin. Mam dla ciebie pompę.
Nie, nie, karabinu nie potrzebuję.
Ale mam dla ciebie tego starego Hewoka, czy jak on się tam nazywał. Mam to...
A no, tą starą kombata.
Kombata, no.
Dzięki. Ja lubię kombata.
Ej, chodź tam, gdzie się strzelają może.
Kurde, medalion wzięli. Dobra, dojazd w medalion.
Dobra, to tutaj jest...
Spróbuj.
Uważaj, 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 żebyś nie dostał dymygy. Siadaj, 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 siadaj.
Ojeju. Czekaj. Leć gdzieś tam ten ziomek był. Pod ten mostek. Gdzieś tam ziomek był. O, jest!
No widzę, widzę, widzę. Idzie, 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 idzie. Mogłeś nie wysiadać.
Taka dostał.
Dobra, lecę za nim, lecę za nim, lecę za nim. Siadł mi do fury. Jestem z nim.
On kieruje?
Nie, on kieruje. On nie dostał kraka. Leci tam. Lećmy za nim, lećmy za nim. Nie klasą jedzie. Przebij opony, przebij opony. Nie ma mamo.
Kurde, nie. Już się nie uda.
No, ale dostał dużo fura. Ej, a masz małe ammo?
Dobra, chodź do
Wiesz, te takie małe.
Minisy?
Nie, małe ammo. Patrz, takie.
A, to PMA.
Takie.
No... 10 tylko mam.
Przyda się i tylko tyle.
To jest, dobra.
Ej, lecimy na ten medalion?
No. Tylko zaznacz mi, bo nie widzę, gdzie on jest.
Jak zaznaczyłem. A nie, tam, no tam.
Mi go nie pokazuje na mapie medalionu.
Lecą, lecą, lecą.
Leci.
Ale to nie medalion. A nie, to nie to. To tutaj. Sorry.
O, syren! Kraka ma!
No krak, krak, krak.
Uważaj, uciekaj!
Duo, duo przyszedł. Ale ja uciekam. Ej. Ej, jestem tutaj. Jak go załatwisz? Ej, dać ci nitro?
Nie.
A uciekasz? A no tak, bo ty masz teraz white. Ale taki chłop nas sprał. Taki chłop.
Ej, czekaj, bo oni się uleczą.
Nie, bo ty masz mega mało, ty masz mega mało. Nie, nie ryzykuj. Nie ryzykuj. Mówię ci, nie ryzykuj, już jest duo. Jedź.
Spróbuj.
Uciekaj. Nie dasz rady, 100%. Uciekaj, please.
Tak?
Ale nie, nie ryzykuj. O, tą pięścią go zaatakuj. I teraz w dół. Nice, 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 nice. Ej, weźmiesz dla mnie borówkę? Ja jestem mega dobry z borówki.
Czego?
Z borówki, z tego epickiego.
Epickiego?
No, tak.
Tego?
To jest borówka. Dobra, i leć teraz mnie tutaj odrodzić. Ale nice, chłopie. Te pięści są potężne.
Kurczę, będziesz musiał sobie wziąć, bo nie wziąłem ci tych pięści.
Nie, ja sobie wezmę. Ale borówkę mi dasz, okej? Czyli to, epickie.
Dobra, to ci dam.
Bo ja z tego jestem mega OP, przysięgam. A ty sobie zostaw bum bum.
Poczekaj.
Pamiętasz, co robiliśmy na kreatywie bum bum?
No, ja dlatego ja to kocham tym grać. Kurczę, nie ma. Chodź, dam ci tu.
Boróweczka, daj boróweczkę. Dobra, lecę po lucik.
Mam baróweczkę. Pyk, na nitro.
Co jest? Ziomki.
Nie, ja na nitro lecę.
A, dobra. Ale te pięści są po prostu z tymi pięśćmi. Jakby nie te pięści, to bym ich nie zabił.
Ej. No, ale daj ammo do pompy. Nie mam. O kurde, ale dał. A czemu ty tak spamisz w ten przycisk?
No bo ja muszę tak wspomnieć.
Ej, może auto zostawili?
Nie, raczej nie, 100%, że nie. To by go nie otworzyli.
No nie, ale jest lód, leczenie, w postaci leczenia.
Kurde, ja się muszę wychwilować coś.
I tutaj bandaże masz.
Dobra, dzięki.
Biorę nitro. Sia, sia. O, big, dla ciebie. Bo ty masz mniej.
Dobra, weź.
<clears throat>
Czekaj.
Dobra, to ty nie pij biga, to wsiądziesz i zaczniesz pić.
Weź to kuloodporne oponki.
Wiem.
Ja z DMR-a jestem.
No widzę, potężnie, a ze snajpy jeszcze chyba bardziej. Ej, a dałbyś radę budować? O kurde.
Co jest?
<laughs> Ty masz tak...
Co jest?
Dobra. Ej, dostałem asystę.
Dobra, ja cię tu kieruję, 4 fragi zrobiłem.
Życzka.
O tak, no to teraz można.
Opony terenowe może.
Nie, bo teraz je się będzie dało zniszczyć.
Wiem, ale...
A
Ej, do bunkru może.
co?
Do bunkru może.
Nie. O! Dawaj G-klasę im bierzemy. Ziomki tu będą.
Uuu, ale skręty, ale skręty. Ale skręty Fortnite. Uciekać? Uciekać.
Wiedziałem, że tu będą ziomki.
Ale skręty Fortnite.
Wiedziałem, że tam będą ziomki. Ja po prostu byłem tego pewny. Ja bym ich zabił pewnie, jakbym tam od razu tą kuszą spamił, bo by ich wysadziło.
Ale to były takie skręty Fortnite.
Dobra, uciekaj, spróbuj się czymś wyhealować.
Ale ja po prostu zostawię ci to auto, bo będziesz mógł robić cze, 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 cze.
No, no, no. Dobra, to jak przyjdzie strefa, to czekaj. Spróbuj znaleźć jakąś apteczkę. Apteczkę, apteczki.
O matko, o matko.
Bo jak przyjdzie strefa, to będziesz mógł tam pójść.
Wiem o tym. Nie, skręty gonią mnie chyba. Skręci mnie coś zaraz, gonią mnie.
Skąd wiesz?
No bo słyszę.
Ojej, uciekaj! Czekaj, moja karta już jest w strefie? Gdzie jest moja karta?
Ale ja jestem... Widzisz, kim ja jestem?
Spróbuj pójść tak pod moją kartę.
Ale nie, bo oni mnie gonią. Chyba jest G, chyba jest G. Oni mnie gonią, będą strzelać się skręty. Największe? O może? Oni będą mnie gonić, póki wiedzą, gdzie jestem. Trzeba ich zgubić jakoś. O, chyba wykierowałem. Wiem, że tam była Nicola, ale walić tą Nicolę. Jak skręty tu dalej siedzą, to ja nie wierzę.
I rękawice.
Nie, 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 nie.
Szybko!
Muszę uciekać.
Nie, z tego nic nie będzie.
Będzie, będzie, bro, będzie. Nie trać nadziei.
Nie.
Póki jeszcze jest. A no tak, bo ja mam beczkę nitro.
Nie. Buduj, buduj, buduj!
Nie, te skręty jadą autem. Nie chciało mi się wsiąść.
Ojej, dobra, dobra.
Ale dobra, Pasacik wykierował.
No, 4 fragi.
Może będzie... Nie, lepsze to auto chyba niż...
Auto, jest tu auto.
Ej, a lepszy Battle Bus czy auto?
Auto, auto, o wiele. Tu jest tyle auto, to jest to szybkie, więc tu będzie bum bum.
Ej, poczekaj, bo tutaj są bronie. A bronie?
Ja muszę jedną broń. Bo tam było Lambo.
Znaczy się Jaguar.
Mam pompę.
Dobra, to ja ci dam spamerkę. Bo ja będę prowadził może. Nie, ty prowadzisz jednak.
Kurczę, tu są mityczne skrzynki. Siadaj.
Jedź, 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 jedź.
No kurde. Dostał, dostał, dostał. Dostał krak, dostał krak. Nie, nie przeładowuję. Ale dostał z tego PM-a. Nie, jakiego ja mam white? Ej, tymczasowy odwrót, mam white.
Pompi.
Odwrót, odwrót. Odwrót, chłopy. Odwrót. No robimy odwrót.
Ej, ty uciekaj.
Ja uciekać?
No, kurde, żeś mnie przejechał.
Sorry.
Ej, chodź, chodź. No.
Beczki tutaj są.
Ojeju, mnie nie ma. Nie żyję. Ojeju, nie zdążyła mi się pompa przeładować, ale tak to on kraka ma, dobra, już nie ma. Uj.
Ej, lecisz po nich?
Nie wiem, jak też.
No nie, co oni mają za aima te boty. <laughs> Nie rób tego, błagam cię. Ej, boty ich załatwiły. Nie, oni jadą tym autem.
Masz... Ej, nic? No jestem.
Ej, a zagralibyśmy jeszcze... Albo dobra, pożegnajmy się z widzami.
Dobra. Nara.
Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, możecie stawić suba, lajka, napisać za ile będzie skin Naruto i do widzenia. No powiedz jeszcze.
Nara.
Dobra, widzowie, możecie jeszcze napisać, czy dalej mam grać z Passatem. No i lecimy.